Cześć, witam Cię na moim kanale. Właśnie przygotowuję moje śniadanie i natrafiłam na bardzo fajną rolkę od lekarza, który się zajmuje zdrowiem jelit i właśnie pokazywał, jakie śniadanie jest najlepszym wyborem. I co się okazało? Śniadanie, które ja jem, czyli z jogurtem, owocami, najlepiej właśnie borówki, of course, orzechy, nasiona chia, czyli po prostu wszystko to, co ja dodaję do mojego śniadania, jest najlepszym śniadaniem dla zachowania zdrowych jelit. Jogurt zawiera naturalny probiotyk. On wybiera właśnie też borówki, żeby poprawić sobie pamięć, tam jest dużo antyoksydantów, żeby zachować ogólnie młodość. Ja tak sobie myślę, że borówki to są owocami młodości i dodatkowo jeszcze wspomagają pracę jelit. Oczywiście proponuję orzechy, żeby dostarczyć po prostu zdrowych tłuszczy. Nasiona chia, które mają też ogromne, ogromne właściwości prozdrowotne, więc tutaj powiem Wam, że moje śniadanie jest po prostu perfekcyjne. Ja je bardzo lubię, ja je chcę zachować i ja nawet jak nie jem mojego śniadania, to zawsze je wplatam właśnie w deser, czyli zawsze gdzieś się pojawia. Także idziemy robić śniadanie, a ja Was zapraszam na film, co jem w ciągu dnia, aby zachować energię, pozytywne myślenie również. Wiecie, że zdrowe jedzenie daje nam pozytywne myślenie. Przynajmniej tak było w moim przypadku, że zmiana taka radykalna na zdrowe odżywianie zmieniło, tak jakby było pierwszym krokiem do zmian w moim życiu na lepsze. Moja świadomość się otworzyła, ja zaczęłam rozumieć lepiej świat, rozumieć przede wszystkim siebie, zacząć pracować nad niektórymi rzeczami, które są we mnie, które może mi przeszkadzają, albo po prostu pracować nad tymi rzeczami, które są cudowne we mnie, żeby je jeszcze bardziej uwidocznić i żeby po prostu były tymi numer jeden. Bo często jest tak, że w pracy nad sobą ludzie tylko widzą te negatywy i pracują nad negatywami, zamiast skupić się na pozytywach i pracować właśnie nad tymi pozytywami, żeby były jeszcze mocniejsze, żeby były jeszcze silniejsze. Także moim zdaniem zdrowe odżywianie to jest taki pierwszy krok do tego, aby zdrowo żyć pod każdym względem. Także zapraszam Cię na film, co jem w ciągu dnia, aby mieć mnóstwo energii, być zdrową, cieszyć się życiem i tak dalej, i tak dalej. No, rozpoczynamy od mojego zdrowego śniadania.
Właśnie kupiłam sobie moją ulubioną czekoladę. Po prostu kocham, najlepsza na świecie, jak macie tylko możliwość, bez cukru. O smaku raspberry. To jest po prostu cud wszechczasów. A ja teraz jestem na Chiswick i tutaj jest taki przepiękny market z kwiatami i jest naprawdę dużo ludzi, pięknych dużo kwiatów. Można kupić sobie co się tylko <laughs> chce, po prostu do ogrodu. Jest fenomenalnie. Także lubię ten klimat tego miejsca, Chiswick. Niedaleko w sumie mnie, ale po prostu jest tutaj zupełnie inna energia. A ja jadę dalej. This is just unbelievable, guys. Po prostu wczoraj siedziałam pod kocem w domu. Przedwczoraj miałam włączone ogrzewanie, było tak zimno. A dzisiaj ludzie na kocykach siedzą sobie, odpoczywają. Ciepło, ja w krótkim <laughs> rękawku. O co chodzi z tą pogodą? Po prostu mam nadzieję, że teraz tak już zostanie, że będzie przepięknie, <laughs> że będzie ciepło i że będę mogła częściej korzystać właśnie z takiej pogody, bo dla mnie ponad 22, 23 dzisiaj to jest po prostu perfekcyjna pogoda, gdzie po prostu mogę się cieszyć jazdą na rowerze, jest mi fajnie, ciepło, można usiąść sobie w parku. To jest to, czego mi trzeba. I powiem Wam, że jak jest takie zimno, to bardziej doceniam właśnie taką pogodę i bardziej się cieszę, więc dzisiaj jestem najszczęśliwsza na świecie. Po prostu cudownie.
As above, so below. I like to watch you closely. You're looking toward the stars for all the answers that you hold inside you. The cool moonlight takes us tonight. Let our souls collide. Fall into this moment with you, when everything aligns. Come around.
Na koniec dnia przygotowałam placki twarogowe, moje ulubione. Będą idealne po siłowni, no i owoce. Na śniadanie dzisiaj przygotowałam sobie bułeczki proteinowe z ogórkiem, ogólnie warzywami, jajkiem, szczypiorkiem i dużą ilością chrzanu. Rozmroziłam borówki, które teraz tak delikatnie zgniotę. Możecie bardziej, możecie mniej, to zależy jak lubicie bardziej. Teraz dodam do tego łyżkę nasion chia. Mam nadzieję, że tyle wystarczy. I około 100-150 gramów jogurtu. Wszystko razem mieszam. I taką miksturę zostawiam na kilka godzin, żeby wszystko spęczniało, żeby nasiona wypuściły tą swoją taką galaretkowatą konsystencję i żeby to wszystko razem się fajnie połączyło. Dziś na obiad takie oto cudo, dwa jajka sadzone, słodkie ziemniaki oraz surówka z kapusty kiszonej.
Na deser dzisiaj przygotowałam coś takiego innego, bo jest to takie tiramisu bardzo, bardzo fit. Mianowicie są to płatki ryżowe, które są zamoczone w kawie espresso. Jest między tym jogurt grecki z odrobiną wanilii, miodu i posypane kakao. Tutaj dodałam sobie jeszcze trochę malin i powiem Wam, że to jest bardzo dobre. Może nie smakuje jak tiramisu, ale naprawdę smakuje jako fajny taki deser, więc jeżeli jesteście na jakiejś diecie i możecie jeść tylko jogurt grecki, płatki ryżowe, możecie sypnąć sobie kakao czy odrobinę, nie wiem, miodu, to jak najbardziej to Wam posmakuje, bo to po prostu smakuje jako taki fajny deser. Na pewno nie spodziewałabym się smaku tiramisu, bo nie ma to z tym nic wspólnego, ale jest to naprawdę bardzo dobre. Pycha. W ogóle nie czuć tymi płatkami ryżowymi, nie czuć w ogóle, że jest tutaj jogurt. Ciekawe to. Więc taki dzisiaj mój deser. Tu mam jeszcze kawkę, tiramisu i takie miłe popołudnie.